Wymiana przestarzałych urządzeń grzewczych i termomodernizacja budynków. Unijne dotacje trafią do gmin subregionu sądeckiego. W Starym Sączu odbyło się uroczyste przekazanie umów na inwestycje.
Jeżeli poważnie myślimy o tym, żeby powietrze w Małopolsce było coraz bardziej czyste, to nie możemy zatrzymywać się w połowie drogi, musimy realizować ambitne przedsięwzięcia. Tym pierwszym takim bardzo poważnym dla nas sprawdzianem jest realizacja programu ochrony powietrza. I jeżeli mówimy o realizacji programu ochrony powietrza, no to to dzisiejsze spotkanie, gdzie przekazujemy środki zarówno na wymianę kotłów, tych takich okropnych kopciuchów, jak to się mówi, czy przekazujemy środki na termomodernizację, no to one wszystkie służą, wszystkie służą realizacji tego, tego programu.
Beneficjentami programu są gminy Stary Sącz, Łabowa i Korzenna.
To niewątpliwie bardzo ważny dzień, myślę, że i dla całej Małopolski, ale szczególnie dla subregionu sądeckiego, bo przecież dzisiaj to przekazanie umów no, wyznacza też nowy kierunek dodatkowy i wzmocnione działania w zakresie szeroko rozumianej ekologii. Każde takie działanie przyczynia się w istotny sposób do ograniczenia szkodliwości tych wpływów, które na co dzień stają się naszą troską.
Ponad milion złotych unijnego dofinansowania, które otrzymał Stary Sącz, zostanie przekazany na termomodernizację Szkoły Podstawowej numer dwa.
Jest to szkoła zlokalizowana w samym centrum miasta, szkoła o długiej tradycji, ponieważ budynek jest z lat dwudziestych dwudziestego wieku, czyli praktycznie ma już niemal sto lat. Zlokalizowany jest w ścisłej zabytkowej zabudowie Starego Sącza, gdzie te prace termomodernizacyjne mają szczególnie wysokie znaczenie. Z jednej strony oczywiście jest to kwestia ekologii i ochrony środowiska, komfortu uczniów i nauczycieli, którzy pracują w tej szkole, ale z drugiej strony również są wymogi konserwatorskie, tak żeby nie ucierpiał na tym wizerunek miasta. I dlatego to zadanie jest szczególnie trudne, kosztowne i dzięki tym środkom uda nam się to zrealizować.
Podczas spotkania w Starym Sączu została także podpisana umowa dzierżawy budynku w Rytrze, gdzie Zespół Parków Krajobrazowych planuje stworzyć Popradzkie Centrum Edukacji Przyrodniczej Eko Małopolska.
Wpisuje się to w strategię rozwoju naszej gminy, gdzie nasza gmina jest gminą turystyczną i tylko i wyłącznie z turystyki utrzymujemy się i na tym bazujemy, w tym, w tym kierunku się rozwijamy, więc ta inwestycja na pewno przyczyni się do rozwoju naszej gminy, do poprawy naszej rozpoznawalności w regionie, w Polsce i za granicą. Myślę, że nasza współpraca przyniesie duże owoce i dla Rytra, i tak samo dla Zespołu Parków Krajobrazowych.
A łączny koszt projektów ekologicznych realizowany w Ochotnicy Dolnej, Starym Sączu, Łabowej i Korzennej to ponad pięć milionów siedemset tysięcy złotych, z czego unijne dofinansowanie to blisko trzy i pół miliona złotych.